Cześć kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Gratuluję przede wszystkim wyłapkowania tutaj tak zwanego wymogu, żeby po prostu ten odcinek dla Was wszedł wcześniej, dodatkowo. Także tak jak obiecałam, tak odcinek dodatkowy się pojawia. Em, też na początku wyłonię po prostu zwycięzcę z konkursu, który zrobiłam tak em, troszeczkę bardziej właśnie dla stałych widzów, żeby nikt e, tutaj się nie zorientował dokładnie. Dałam to w trakcie odcinka, po prostu w losowej minucie, nie na początku, nie na końcu. Em, dlatego, tak jak tutaj piszę, losowa osoba z komentarza dostanie jeden K K. Także bierzemy sobie po prostu y, link z tego filmu i losujemy. Także słuchajcie, w międzyczasie, zanim się tutaj po prostu to wszystko y, załaduje, to powiem Wam w ten sposób. Staramy się dalej tak komentować, dalej tak łapkować, nawet robić tego jeszcze więcej, a dzięki temu będą dodatkowe po prostu konkursy i też e, po prostu więcej będzie tych odcinków. Dobra, ale dość gadania i sprawdźmy, kto tutaj wygrał. E, no dobra, może nie ja. <laughs> um, o! Tadam! Gratuluję, Antoni. E, zgłoś się do mnie w sprawie tego jednego K K. Serdecznie Ci gratuluję po prostu tej wygranej. E, I no cóż, słuchajcie, staramy się dalej, tak? Pod tym odcinkiem fajnie będzie, jak, e, po prostu weźmiemy więcej niż pięćdziesiąt tych łapek w górę. Jak będzie, y, też trochę komentarzy, to wtedy postaram się kolejny jakiś tutaj konkurs dla Was zorganizować. Także tyle mojego gadania, przechodźmy do odcinka.
I'm left behind, obeyed the light, but always a gone. You fool me at the bottom line, I lie afraid. Are we in the same place? Falling.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Także tak jak wcześniej mówiłam, staramy się łapkować w górę i napisać komentarz. Ja to naprawdę doceniam, na każdy komentarz postaram się również jakoś odpowiedzieć, także śmiało, jeżeli macie jakieś pytania, to mi je po prostu zadajcie. Chętnie na nie odpowiem, czy właśnie pod komentarzem, czy w kolejnym odcinku. No i to by było w sumie na tyle. Przypominam również, że biorę pod uwagę każdy Was pomysł na nowy odcinek, także jeżeli chcecie się czymś podzielić ze mną, śmiało piszcie, jak mi się spodoba, na pewno wrzucę ten Wasz komentarz do odcinku i taki odcinek wtedy zrobię. Także to na tyle, do zobaczenia!